Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam Was serdecznie na dzisiejszym poranku z krypto. Nowy tydzień, także nowe informacje ze świata kryptowalut. W weekend materiałów żadnych tutaj nie było z mojej strony, natomiast Mike i w sobotę, i w niedzielę oczywiście newsami Was tutaj atakował, także myślę, że wiecie, co się działo przez ten czas na rynku. Ja oczywiście tutaj po Krypto Silesii musiałem chwilkę odpocząć, ale dosłownie parę godzin, bo jechałem później do Warszawy jeszcze pozałatwiać parę spraw, nazwijmy to biznesowych. No ale już jestem, także witam oczywiście serdecznie wszystkich jeszcze raz. I tak naprawdę chciałbym się zapytać, kto będący na drugiej edycji Crypto Silesia jest teraz na czacie, bo no ponownie prawie 400 osób zjawiło się na tym spotkaniu, 4 prelegentów, ósemkę zrobiliśmy Q&A i wydaje mi się, że było naprawdę, naprawdę zacnie. A oprócz tego później after party do rana, <laughs> także no było fajnie, nie? Czy było fajnie na Silesia? No, mi się wydaje, że było ok i od was też dostałem taki, jak to się mówi ładnie, feedback, ale no nie wiem, no to dajcie znać, jak ktoś był, nie? No i fajnie to brzmi, nie? Że kryptowaluty, wcześniej mieliśmy kanał sportowy, też oczywiście duża stacja, teraz mieliśmy kryptowalutowe spotkanie na Stadionie Śląskim, no jak to brzmi oczywiście, nie? Że na Stadionie Śląskim spotkanie w temacie kryptowalut. Cóż, kolejne to chyba Stadion Narodowy. Ktoś tutaj napisał, byłem, ale nie pamiętam. No, było fajnie potem, było fajnie. <laughs> Nie zgadniecie, Powell uznał inflację za problem. No, aż niemożliwe. Aż niemożliwe. Dobra, tutaj <clears throat> Mike wrzucał jakieś dwie fotki. Tu jeszcze jak nie wszyscy byli akurat, no ale wyglądało to naprawdę zacnie. Tutaj kaznodzieja. <laughs> No, także fajna, fajna na pewno imprezka. <clears throat> Dobra, idźmy dalej do rynku kryptowalut. Czerwień to główny temat rynku krypto ostatnio, czyli te spadki. Ethereum walczy znowu o 4000 dolarów, Bitcoin 48, 50, 552 dolary Binance Coin.
Najlepiej radzi sobie BAT 6% do góry, Algorand, Waves oraz PancakeSwap delikatne wzrosty, a największe spadki Kadena 10 dolarów. Widzieliście, mówiłem, że kupię po 12-13. Spadki były w weekend, tak jak mówię, żeby nie było przy komputerze, więc nawet nie zdążyłem jeszcze wejść w tą kryptowalutę, znaczy kolega nie zdążył jej kupić. A powiedzcie mi, jaka była minimalna cena, nawet poniżej dyszku, no to widzicie, jest jeszcze szansa na dobre wejście w ten projekt. Cierpliwi dostali dobrą cenę. Piotr Sobanda, dzięki bardzo za zostanie krypto świeżakiem, łapka w górę dla Ciebie. A oprócz tego jeszcze co tak spadło mocno? Radix, Harmony, Phantom. Zobaczcie, jakie tutaj możliwości wejścia w niektóre projekty po dość mocnej korekcie. Także oczywiście jest na to szansa. No chyba że rynek krypto zanurkuje nam jeszcze bardziej. Przed chwilką mieliśmy jakieś takie grube wybijanie tutaj shortów. Ja też napisałem w tytule tego materiału, jak widzicie, spadek do 45-6 tysięcy dolarów i dalej uważam to za możliwy scenariusz dzisiaj. Dlaczego? Bo dane on-chain wpływy na giełdę pokazały nam tutaj, korzystając z narzędzia Maximus Crypto od Juliana, którego widzieliście niedawno, no niejednokrotnie, nie że niedawno, ale niejednokrotnie u mnie na kanale i w tym tygodniu też chyba zrobimy sobie taki update, mam nadzieję. Pokazywały bardzo duży wpływ bitcoinów w ostatniej godzinie na giełdę, stąd też tytuł tego filmiku, no i zasięg był wyliczony do około 45-6 tysięcy dolarów. Także zobaczymy, czy tak faktycznie tak się stanie. No a jeszcze jedna <clears throat> rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Ja o tym mówiłem właśnie na Crypto Silesii, bo zostało zadane pytanie, czy jest możliwe, żeby Bitcoin spadł na drugie miejsce i żeby Ethereum przeskoczyło Bitcoina. Większość powiedziała nie, ja powiedziałem, że jest to jak najbardziej możliwe. Po update'cie, po pełnym update'cie oczywiście do Ethereum 2.0, według mnie jak najbardziej jest to możliwe. No i jeżeli popatrzymy na kurs Ethereum do Bitcoina, to mamy ATH, jeżeli chodzi o ostatnie miesiące. Nawet w maju Ethereum nie było tak lepiej wyceniane do Bitcoina niż jest w tym momencie. 0,084, jeżeli chodzi o wartość właśnie Ethereum do Bitcoina. Wcześniej mieliśmy tutaj 0,82, a przy szczycie w 2017 roku, no to tutaj mieliśmy 15, półtorej dziesiątej, tak? Także no Ethereum jeszcze dwukrotnie powinno wzrosnąć na cenie, przy oczywiście niezmiennej cenie Bitcoina na ten moment, żebyśmy przebili ten szczyt z 2017 roku. Także Ethereum tutaj zaczyna faktycznie walczyć o swoje, no ale niestety te opłaty transakcyjne zabijają w tym momencie rozwój tej kryptowaluty, ale o update'cie, który nadchodzi właśnie na Ethereum, powiem Wam jeszcze w dalszej części tego materiału, także myślę, że będzie oczywiście fajnie.
Starlos Jurek widzi tu pięciofalowy ruch w dół i ustawia się pod zakupy na 21-24 tysiące. No, ja bym się tam nie ustawiał na zakupy, bo jak zobaczymy 21 tysięcy dolarów, to już polecimy według mnie jeszcze niżej i wtedy ratuj się kto może. Także ja bym <clears throat> nawet, okej, mogę przyjąć to do wiadomości, tak jak teraz przyjąłem, ale nie chciałbym się na to nastawiać. Dobra, dalej. No jest tutaj krwawo, jest tutaj oczywiście ekstremalny strach na rynku kryptowalut. 16 punktów po tych ostatnich spadkach, wczoraj 18, dzisiaj 16, <laughs> a miesiąc temu 71, tak? Także oczywiście tutaj bardzo dynamicznie zmienia się ta sytuacja. No i pamiętajcie, że po takich krwawych dniach na tym wskaźniku przychodzą te dni chciwości i te odbicie kiedyś pewnie przyjdzie. Natomiast nie nastawiajmy się, że będzie tak zawsze. O co mi tutaj chodzi? Jak będzie to tąpnięcie takie już końcowe, że tak powiem, na rynku krypto, to ten wskaźnik nam będzie spadał na 16, na 15, 10, 8 i po prostu będzie płacz i zgrzytanie zębów. I wtedy już nie będzie to co teraz, że a spoko, chwilkę tak pokrwawimy i znowu odbijemy, bo ktoś wybijał longi, ktoś wybijał shorty. Nie, wtedy już będzie po prostu długoterminowy niestety płacz i faktycznie już załamanie się rynku. <clears throat> Więc, <clears throat> ale masz głosik, no troszkę zmęczony, że tak powiem, po dwóch dniach, także <laughs> także oczywiście uważajcie na to. No i powtórzę ten tekst, realizujcie zyski, kiedy przychodzi do tego jakby czas. <clears throat> I Luna po 70 dolarów koledze się sprzedała, w części oczywiście, która była ustawiona. Na Silesii zostałem pytanie, czy kolega Lunę sprzedał. Było 68 dolarów wtedy, więc nie sprzedało się, ale dobiła ona chyba na nawet 78, a pozycja była na 70 wystawiona, także część oczywiście się zrealizowała. Dalej, plan B mówi tutaj o kolejnym wskaźniku zrealizowanych zysków, że jesteśmy wyżej nawet niż w marcu w tym momencie. Także nie jest jeszcze oczywiście taka tragedia. Natomiast no to jest takie doszukiwanie się wskaźników pod aktualną sytuację, żeby coś nam pasowało niestety, nie? A poniżej ktoś rzucił 50 wskaźników on-chainowych, które mówią w jakim okresie bańki, cyklu całego jesteśmy. Tutaj dużo wskaźników mówi, że jesteśmy w środku bullrunu, wcześniej w bullrunie, środek, środek, tutaj jesteśmy na dołkach, tutaj już późny bullrun, tak, czyli już jesteśmy daleko oczywiście. Większość mówi, że jesteśmy w środku gdzieś tego całego cyklu. Ja też tak uważam, też tak uważam. No i pytania były, czy w grudniu znowu powtórzymy rajd i Świętego Mikołaja oczywiście i te szczyty nowe zostaną wybite, 100 tysięcy dolarów na Bitcoin i tak dalej. Wszystko jest możliwe na tym rynku. Natomiast ja powtarzałem raczej, że szczytów na różnego rodzaju kryptowalutach spodziewałbym się w pierwszym kwartale przyszłego roku, a nie teraz. Że teraz to zostanie trochę wydłużone. Niektórzy nawet tutaj mówią o drugim kwartale przyszłego roku, ale nie wiem, ja jestem bardziej nastawiony na pierwszy. Jak będzie, czas pokaże oczywiście.
Dalej, pan Bukele, no i tutaj jest mój napis na Twitterze pod dzisiejszym jakby tutaj porankiem z krypto, że jak to jest, że jeden gościu w ogóle majątkiem całego kraju zarządza sobie z telefonu i posiada El Salvador, czyli po polsku Salwador, już w tym momencie 1270 bitcoinów. <laughs> I tutaj gościu w ogóle rzucił takim tekstem, nie, że kupował dołek 4 grudnia, no i napisał, że missed the fucking bottom by 7 minutes, nie? Czyli nie trafił w dołek, 7 minut zabrakło, żeby idealnie ustrzelił się w dołek. Prezydent kraju kupuje bitcoiny, pisze takie teksty. No troszkę inna mentalność niż europejska, czy nawet jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, czy Chiny, nie? Nie sądzę, żeby jakiś <laughs> prezydent z tych krajów, które wymieniłem, z tych jakby, no Unia Europejska wiadomo, że to nie kraj, tak? Bo zaraz znajdzie się ktoś <laughs> myślący, że tak myślę, oczywiście z tych po prostu tutaj terenów powiedział, że kurde, nie trafiłem w dołek na bitku i pomyliłem się o 7 minut. Na gościu w ogóle ktoś tutaj napisał, myślicie, że naprawdę on handluje kasą swojego kraju na jego laptopie, a on napisał phone, <laughs> że robi to, ale z telefonu, tak? Tak jak Elon Musk powiedział, że połowę swoich tweetów oczywiście tworzy się na złotym tronie, no to <laughs> nie zdziwiłbym się, gdyby Bukele tutaj miał podobną narrację. Jakaś część oczywiście też w tamtym miejscu się znalazła tych wpisów na jego Twitterze, nie? Także <laughs> on nawet ubiera się bardziej luzacko, za co go lubię. No tak, no inne podejście zdecydowanie jakby do życia i tutaj do rządzenia. Czy lepsze, czy gorsze, nie oceniajmy tego teraz. Znaczy ja tego nie będę teraz oceniał. Przecież on nawet pisze buy the fucking dip. No to właśnie mówię, no. Dobra, tutaj jeszcze Glassnode nam dał fajną informację o zrealizowanej stracie lub zysku w danym momencie na rynku. I mieliśmy teraz trzecią największą realizację zysków w historii tak naprawdę ostatniej, w ciągu ostatniego półtora roku na Bitcoinie. Największa zrealizowana strata na minusie, kiedy największy strach był na rynku, był to oczywiście czerwiec roku 2021, po pęknięciu majowym, tutaj prawie 3,5 miliarda dolarów zrealizowane na stracie, w samym maju 2,65 miliarda, a teraz mieliśmy ponad 2 miliardy dolarów zrealizowanej na stracie, także bardzo, bardzo dużo tutaj ludzi spanikowało i te bitcoiny swoje na minusie sprzedało. I zobaczcie, że jest to nawet wartość zdecydowanie większa niż w marcu, tak? Kiedy nam przyszedł tutaj C19, to mniej wtedy ludzi realizowało te swoje kryptowaluty, te bitcoiny akurat w tym przypadku na stracie, niż w tych miesiącach ostatnich, kiedy bitcoin jednak był kilkudziesięciokrotnie wyżej, nie? <laughs> Także też ciekawe to jest.
Że no Bitcoin jest wyżej zdecydowanie niż był jeszcze rok temu czy półtora roku temu, a tu jest taka panika na rynku. No niestety wiąże się to oczywiście z bardzo dużym nowym napływem nowego kapitału, świeżego kapitału od osób niedoświadczonych na ten rynek. I jeszcze oni gdzieś tutaj wrzucili właśnie grafikę mówiącą o tym, czy long term hodlerzy sprzedają bitcoina. Jeżeli chodzi o ostatni tydzień, no to raczej tutaj w miarę płasko jest, nie? Czyli kto to sprzedaje? No osoby, które są na rynku oczywiście niedawno. Dalej, często mówię o tym, żeby zrobić zoom out, żeby sobie wziąć wykres, przełączyć nie na świeczki jednogodzinowe, jak tutaj mamy w tym momencie, tylko na przykład na tygodniówki, odzoomować i popatrzeć, kurde, w sumie przez ostatnie półtora roku no tu mamy trend wzrostowy i rynek idzie cały czas do góry. Natomiast Blockworks wrzucił nam teraz tutaj taki tweet, gdzie to jest? Tu, mówiący o tym, zróbmy zoom in, popatrzmy, co się w listopadzie działo. Popatrzmy, co się ostatnio działo na rynku kryptowalut i kto wszedł do krypto, kto co rozwijał, ile pieniędzy zostało zebranych przez różnego rodzaju fundusze, w co oni je zainwestowali. No i tutaj mamy całą taką listę tych wydarzeń, które właśnie miały miejsce na rynku kryptowalut na całym świecie i naprawdę jest tego oczywiście sporo. Dobra, króciutka informacja. Rafał Zaorski wrzucił tu 2 dni temu, nie, 4 dni temu nawet, informację, że sandbox marketu do handlu peer-to-peer, to ja wrzucałem o tym film kiedyś tam na kanale, można już testować, wersja ostateczna będzie oczywiście 1 lutego, będzie można handlować na Nasdaqu do USDT, Tesla do USDT i tak dalej. Nazwali to DAO Market Peer-to-Peer. I tu jest u nich na kanale Big Short Bets filmiki pokazują, jak to w tym momencie działa i że można już to testować. Oczywiście będzie to trochę inaczej wyglądało w wersji ostatecznej, ale faktycznie no, coś tam już działa, realizują to, co oczywiście obiecali, nie? Czy wam też dźwięk szwankuje? To może być moje gardło, a nie dźwięk. Skąd wiesz, że Ethereum 2.0 do czerwca ma wejść? Jest tam znak zapytania, to po pierwsze, a po drugie zaraz będę o tym mówił. Jeżeli chodzi o to, jak wyliczany jest Fear and Greed, wejdź na tą stronę i zjedź sobie na dół i tu masz wszystko opisane, jak to jest wyliczane, jakie wartości są tutaj brane, nie? Dobra, top 15 coinów by trending search on Binance. Zobaczmy, czego ludzie szukają na Binance. Na drugim miejscu <laughs> Shiba Inu, cały czas niezmiennie Shiba Inu wysoko. Pierwsze miejsce Binance Coin, drugie, trzecie Solana, Bitcoin, Ethereum, Mana, Gala, czyli widzimy Metaverse, Metaverse, Metaverse. Później Luna, bo sobie rośnie fajnie. No i tak naprawdę dopiero na 14 miejscu drugi memecoin Dogecoin, także jego zainteresowanie dość mocno spadło. Zobaczmy, jaka jest cena Doge'a. Tak z ciekawości sobie zerknę, bo nie patrzyłem.
No, 16,5 centa już w tym momencie i wypadł poza pierwszą dziesiątkę. Tak samo jak Shiba Inu, również już memcoiny wyleciały z pierwszej dziesiątki i w pierwszej dziesiątce widzimy już bardziej poważne, <laughs> nazwijmy to tak, kryptowaluty. Jeszcze jakieś tutaj dwie informacje z Binance'a mi się wrzuciły w oko. Pierwsza to, że będą wspierali Staxa. To Andrzej z Dziennej Dawki Dyskomfortu pewnie się ucieszy, że Binance będzie wspierał Stacks i tą sieć. A druga informacja to, że Binance będzie wspierał Ethereum Upgrade i Hard Fork. Nie bójcie się, żadnych nowych tokenów nie dostaniemy, nic nie musimy robić my jako zwykli posiadacze, powiedzmy, portfeli. Portfele muszą się same do tego dostosować. Tak samo oczywiście jeżeli chodzi o górników, to pewnie będą musieli zaktualizować oprogramowanie. Natomiast my jako posiadacze po prostu Ethereum czy jakichś tokenów ERC20 nie bójmy się. Ale co wchodzi w skład tego update'u? Jest to bardzo, bardzo króciutki update, bo głównie wchodzi tam EIP 4345, przesunięcie bomby trudności wydobycia do czerwca 2020 roku. I tu jest napisane targeting for the merge, czyli tej jakby ostatecznej takiej chyba wersji już Ethereum 2.0 na czerwiec 2020 roku. Jeżeli nie będzie to gotowe, no to oczywiście znowu sobie przesuniemy o kolejne na przykład pół roku tą bombę wydobywczą, że tak powiem. Dlatego powiedziałem, że możliwe, że do czerwca 2022 roku faktycznie zostanie to wszystko wprowadzone. I jeszcze tutaj jeden temat, jeden news w tym temacie. Jeden z programistów Ethereum powiedział, że faza merge i długo oczekiwane wdrożenie Ethereum 2.0 będzie możliwe tylko dzięki wsparciu społeczności. Przypomniał o tym deweloper, zapraszając społeczność do wzięcia udziału w jego programie testowym. I można testować właśnie tą ostatnią wersję Ethereum i to przejście na Proof of Stake. Możecie do niego napisać. Ponad 150 osób zaraz po tym tweetie się do niego zgłosiło z chęcią testowania Ethereum 2.0, z chęcią testowania tej obecnej wersji tego rozwiązania. I tak naprawdę, jeżeli my tego nie będziemy testować, jeżeli nie zasypiemy ilością transakcji, nie będziemy próbować złamać tego rozwiązania do czasu ostatecznego wdrożenia, no to nie będziemy mieli pewności, czy to wszystko działa. Deweloperzy robią co mogą, piszą oczywiście jakieś tam testy, sprawdzają to, ale dopiero zawsze jak odda się oprogramowanie na produkcję tak zwaną, no to wtedy klient znajdzie takie rozwiązanie, żeby zniszczyć daną aplikację, że żaden deweloper na to wpaść nie mógł. Także teraz oni też tutaj testują i Vitalik wrzucił właśnie na swojego Twittera roadmapę nową z rozpiską oczywiście, kiedy co będzie wdrażane i na jakim etapie jest. No i ta właśnie Opcja the merge, przejścia na proof of stake, no jeszcze im brakuje, tak? Jeszcze im brakuje, jak widać, nie wiem, czy to będzie widać na telefonie, u Was na monitorze, ale te kwadraciki niektóre są oczywiście tutaj pozaznaczane w połowie gdzieś tam na zielono, ale jeszcze im niestety, ale brakuje do ostatecznej wersji, także tutaj jest cała roadmapa tego wdrożenia shardingu na przykład, który zwiększy faktycznie skalowalność i ilość transakcji, które będzie mogła być przeprowadzana przez sieć Ethereum, ale na to jeszcze niestety czasu trochę potrzeba. Także mają jeszcze pół roku do czerwca. Czy im się uda? Oby tak było. Oby tak było, ale czas pokaże. Krótka informacja o xCard. Był ostatnio konkurs i teraz już ten konkurs został rozlosowany. 300 tokenów xCard w nagrodach tam było. Jest to już oczywiście dostępne, te wyniki są tu już dostępne, także sprawdźcie, jeżeli braliście udział, czy po prostu nie wygraliście. A oni jeszcze dodali, widziałem jakichś tam nowych, kolejnych youtuberów, także kolejne duże osoby, tutaj 1 400 000 subskrybentów, AVTV też wleciał właśnie do zespołu xCard i naprawdę tam cena ostatnio zrobiła chyba, z tego co pamiętam, nawet nowe ATH. Jak wysłałeś xCard na MetaMaska, Kamil? No normalnie, no. Pisałem swój adres i wysłałem. Możesz po BSC zrobić, możesz po ERC20. No i to z miniaturki. <clears throat> Elon Musk, SpaceX grozi bankructwo. I tak jak pisałem, to nie jest clickbait, jest to informacja od samego Elona Muska. W weekend Święta Dziękczynienia Elon Musk wysłał do pracowników SpaceX list, w którym ostrzegł ich o ryzyku bankructwa firmy w przyszłym roku. Problemem jest spowolnienie produkcji silników Raptor dla rakiety Starship. To jest ta rakieta, która ma wozić i ludzi, i zaopatrzenie na Marsa. Musk napisał, że kryzys produkcyjny jest znacznie gorszy niż wyglądał jeszcze kilka tygodni temu. W związku z pogorszeniem się sytuacji prezes wyraźnie ostrzega, że firma może stanąć przed realnym ryzykiem bankructwa, zwłaszcza jeżeli w przyszłym roku nie uda się przeprowadzić przynajmniej jednego lotu testowego rakiety raz na 2 tygodnie. A jeszcze parę tygodni temu zarzekał się, że nie, że wszystko jest ok, że będzie dobrze, no ale niestety po paru tygodniach, jak widać, nawet tutaj problemy z jakimiś łańcuchami dostaw <clears throat> <clears throat> i po prostu z dostępem do niektórych towarów dotknął i tą firmę, nie? Także nie jest to jakaś wydmuszka i clickbait, który ja sobie wrzuciłem, tylko faktycznie takie zagrożenie istnieje. Ciekawe, jak to wpłynęło na kurs Tesli.
O, 1014, no to 7, 6,5% w dół, no to faktycznie tąpnęło troszkę na Tesli, nie da się tego nie zauważyć. Po tych informacjach niestety, ale spadek dość duży nastąpił. No bo Tesla, SpaceX, wiadomo, gdzieś tam dwie osobne firmy, natomiast kierowane przez tą samą osobę, nie wiadomo, jakie tam są połączenia spółkowe, kapitałowe, więc może to gdzieś odbić się też na Tesli, nie? Dobra, i Dark Crypto Lady wrzucił jeszcze tutaj taką ankietę w dniu wczorajszym. Jakim procentem z kryptoportfolio jesteście już skeszowani? Ja tak naprawdę uznaję za skeszowanie już nawet wyjście do stablecoina, bo on tutaj później pisał w innym tweetie, że no ale to powiedzcie mi, że chociaż wyszliście do stablecoina. Nie potrzebuję wychodzić do fiatu, tak? Jeżeli ktoś ma potrzebę wychodzić do fiata, ok. Dla mnie skeszowanie się w tym momencie to już wystarczy wyjście do stablecoina. No i wyglądają te statystyki dla mnie trochę, może nie, że przerażająco, ale natomiast domyślałem się, że takie te statystyki będą, wydawało mi się, że będą nawet jeszcze gorsze. No i tutaj 44% z osób nie skeszowało się w ogóle, 27% od 1% do 20%, 13,8% od 20 do 50% i powyżej 50% 15,5%. Kolega zaznaczył odpowiedź tą, 20-50. I po takich szczytach, po takich wzrostach już, jeżeli jesteście chociaż trochę na tym rynku dłużej niż miesiąc, 2, 3, no to nie bycie w tej lub w tej rubryczce jest według mnie dość mocno ryzykowne. Jest to według mnie dość mocno ryzykowne, bo później przychodzi taki dzień jak teraz, mamy na rynku, no i niestety, ale tąpnięcia są bardzo, bardzo mocne. Zerknijmy sobie jeszcze tak cenowo, ile to jest procent od szczytu. No to w maju mieliśmy 55, tak? A teraz mamy, o jeszcze raz muszę to wybrać. A teraz od szczytu mieliśmy no 38%, także bardzo szybko te korekty wchodzą. Zobaczcie, ile czasu musiało upłynąć, żebyśmy weszli na te poziomy cenowe, a później jak szybko z nich spadliśmy. Także cashowanie się w pewnych momentach no jest po prostu potrzebne, nie? Ja się cashowałem już 2 miesiące temu i wyciągnąłem 40% wkładu. Ok. <clears throat> Kamil, jakaś porada co do stabli w kontekście opłat transakcyjnych na Ethereum. Które stable są najtańsze w przesyle? No jak masz stablecoina, którego chcesz wysłać po ERC20, to nieważne, czy jest to USDT, USDC, czy jakikolwiek inny stablecoin, on będzie zawsze kosztował tyle samo, że tak powiem. Możesz szukać stablecoinów na innych sieciach, na BSC, na Polygonie i tak dalej, nie?
Czy kolega kupił Kadena? Mariuszu, obejrzyj cały tutaj poranek z krypto i się dowiesz. I na końcu jeszcze dla chętnych przypominam, książka jest w sprzedaży od 4 dni chyba, czy 5 dni. Także jeszcze troszkę zostało, ale już tak naprawdę chyba z 30% tylko, więc zaskoczyło mnie po raz kolejny <clears throat> wasza aktywność. Także jak ktoś chce, to jeszcze ma szansę ją kupić. A z mojej strony to tyle. Ja dla Was mam dzisiaj dosłownie jeszcze 3-4 minuty, bo mam o 10:40 spotkanie, także niestety, ale muszę zmykać zaraz. Czy polecę jakąś książkę skupiającą się na bardziej technicznych aspektach kryptowalut Bitcoina? Standard Bitcoina polecam na przykład, albo książkę Mastering of Bitcoin Antonopoulosa. Te dwie książki. <clears throat> Ja się jeszcze nie skaszowałem, a jestem na rynku od 3 lat. No to nie wiem, no według mnie ryzykujesz dość dużo, nie? Wczoraj u Majka na pytanie o projekt z niską kapitalizacją, jakim warto się było zainteresować, mówili, że warto pomyśleć o Unicly, bo ktoś ich może przejąć. Nie śledziłem wczorajszego niestety live'a u Majka. <laughs> Po 2 dniach, że tak powiem, spotkań do późnych godzin nocnych poszedłem wcześniej spać, także nie było mnie. Ale Unicly kolega posiada. Gdzie można sprawdzić zaległe airdropy, w sensie wkleić swój adres? Kurczę, nie pamiętam tej strony. Jest taka stronka, gdzie faktycznie pokazuje po wklejeniu swojego adresu, jakie masz airdropy do odebrania. Nie wiem, czy Zapper na to nie pozwala też czasem. Czy będę wchodził w help? Nie. Czy spodziewam się jeszcze większych spadków do około 40 tysięcy? Nie mam pojęcia. Wszystko jest możliwe. <clears throat> Jak tam NUM? No NUM cały czas tam się fajnie rozwija, nie? <clears throat> Czy było karaoke na after party w piątek? Nie było karaoke. Czy będzie jeszcze jakieś Krypto Silesia? Sebastianie. Tak się do ciebie bezpośrednio zwrócę. Wchodzisz na mojego Twittera i widzisz wpis. Było wspaniale, dzięki wszystkim za przybycie i widzimy się ponownie na przełomie stycznia-lutego. No. Herb od Fila, nie to co już jest. Nie wiem, nie interesowałem się tym. <clears throat> Czy sprzedałem coś po tych spadkach? Sprzedać po spadkach, naprawdę, nie? I co jeszcze ciekawego? Czy kupiłem bitcoina na dipie? Nie, ja już nic z takich dużych altów raczej nie dokupuję, oprócz tej kadeny, którą sobie ustawię. Dzięki za autograf na książce. Dzięki bardzo, Grzesiek, dzięki. No. Jakiego narzędzia używasz do śledzenia swojego portfolio coin tracking? Ledger Nano X. Tam są waluty, oni tam pokazują jakby ten wykres, nie? Jaki musiałby być teraz dump, żebyś uznał, że to już bez sensu? No te 20 parę tysięcy, jakieś niskie 20 parę, no to już by było fatalnie, nie?
Szacun za dzisiejszy poranek, że wstałeś w ogóle. <laughs> Dobra, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Tak jak mówię, kończymy 3 minutki wcześniej, bo muszę lecieć. Także łapka w górę, jeżeli się podobało, zostawcie subskrypcję na kanale i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!